Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Siemanko YouTube, jak widzicie po miniaturce mam dla was coś specjalnego, ale zanim do tego przejdziemy, kurde masakra, widzicie? Od dwóch dni borykam się z tym bajzlem, bo nadchodzą grube zmiany. To znaczy, że będzie coś się działo na hodowli, poważnie. I to poważnie będzie się coś działo, więc muszę się przygotować, muszę porobić tutaj masę porządków, a jestem w tym tak kiepski, naprawdę tak kiepski, że od dwóch dni próbuję to ogarnąć i nic, i po prostu tylko zagracony środek i to jest standard. W ogóle nie umiem ogarniać takich porządków, ale muszę to zrobić, bo się szykuje aktualizacja pewnych bardzo ważnych rzeczy i wy na pewno o tym się dowiecie, ale dowiecie się w swoim czasie. I tutaj, teraz, druga informacja, że udało mi się odgrzebać rzeczy, które myślałem, że już zaginęły na zawsze. Okazało się, że znalazłem pendrive'a, na którym było kilka klipów z wizyty w Zoo Zając w tamtym roku. Więc teraz wlatuje akwarystyka, wlatuje część terrarystyki. Zapraszam Was na film.
Shall we begin?
pięćdziesiąt metrów regałów ustawionych wzdłuż, ale z tej strony ustawione są poprzecznie, także jest tutaj naprawdę sporo akwarystyki słodkiej. Łącznie z tymi dużymi paletami, palety, paletki, dalej dyskowce, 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 skalary, w sumie to też dyski. Uuu, tutaj już mamy jakieś e, pielęgnice skośnopręgie, chyba zwykłe i albino. Dyskowce. No i jedziemy. Słuchajcie, skalary. Tutaj w ogóle mamy piękny baniak, ciemne wody. Kurczę, nie wiem co to jest, ale to są chyba jakieś prapłetwce? Czyżby, czyżby to był jakiś klimat e, afrykański, rzeka Kongo, ciemne wody? Ciężko mi powiedzieć, jeżeli macie jakieś propozycje, to oczywiście piszcie w komentarzu. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje, jakie są ryby, ile w ogóle tych ryb jest. O, o ja, o ja, zobaczcie po prostu. Piękna ryba, naprawdę, naprawdę piękna. Dyskowce, dyskowce, dyski, dyski, skalar, Altum, Rio Inrida. Uuu, piękny skalar dzikus, naprawdę mistrzowski. Po prostu mistrzowski.
Piękne ryby. Tutaj podobnie. Mamy znowuż dyski i dyski. I skalary, i bocje w ogóle. Bocja wspaniała, to jest naprawdę świetna ryba. To jest w ogóle mega przysmak, jeżeli chodzi o, o mięso ryby, bodajże chyba w Tajlandii, o ile się nie mylę. Uuu, Akara Electric Blue. Cześć mała. Skalary, ale to już mamy takie chyba kundelki standardowe, występujące w akwariach. Jakieś labea. To są standardowe ryby. Pirania. dwieście czterdzieści dziewięć euro. Trochę się podgryzają. Uuu. Mekka. Cała masa ryb. Słuchajcie, to jest naprawdę sporo, sporo ryb. Słuchajcie, oprócz tego w ogóle, że jest tutaj cała masa e, zwierząt, bo jest cała masa zwierząt, jest ponad pięćdziesiąt metrów długości korytarza regału, gdzie podejrzewam, że samych regałów na metry mielibyśmy tutaj grubo ponad sto, jak nie sto pięćdziesiąt. Ale jest też cała masa sprzętu. Są też doradcy, którzy tutaj siedzą, doradzają klientom, jesteście w stanie sobie naprawdę wiele rzeczy kupić, skompletować, wszystko od początku. Oczywiście u nas w Polsce też są takie sklepy, są bardzo dobre sklepy, mamy ludzi mega wykwalifikowanych, więc naprawdę można to sobie spokojnie odwiedzać, ale e, no nie ma sklepu chyba z takim dużym wyborem. Poważnie, to jest naprawdę ogromny wybór różnych marek, sprzętów po, e, z różnych e, działów akwarystyki, z aquascapingu, e, z jakichś nano akwariów. Tutaj mamy kreweteczki i małe rybki. Bystrzyk Armstronga, rewelacyjna ryba.
Pawiki Endlera. Rewelka, widać, że nano akwarystyka. Jak najbardziej. I tak jak powiedziałem, w zasadzie w każdej dziedzinie macie spory wybór. Rośliny, rośliny in vitro tutaj. Cała masa roślin, mchy. Eee, spory wybór pokarmów żywego, mrożonego, z innych beczek. Popatrzcie, tutaj wszędzie jest tak naprawdę akwarystyka. Przecież to jest obłędne. Tutaj gdybym miał spędzić cały dzień, nagrać wam wszystko, co tutaj widziałem, poważnie, naprawdę poważnie, film byłby co najmniej dwa razy dłuższy niż Titanic. Powaga, dwa razy dłuższy niż Titanic. Ale też nie zobaczycie wszystkiego, żeby zachęcić was do odwiedzenia tego sklepu, bo jest naprawdę obłędny. Cała masa różnych marek. Powaga. Bardzo dużo tego. Jesteśmy teraz w dziale Afryki. Dokładnie. Aluonakary, pyszczaki, ryby afrykańskie. Ale jeszcze jest jedna rzecz, na co chciałbym zwrócić uwagę, co chciałbym, żebyście zobaczyli, to jest akwarystyka morska. Spory wybór korali. Bardzo sporo. Naprawdę bardzo sporo. Rewelacja. Co jest najlepsze, widzicie tę rybkę? O tą, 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 dokładnie. To jest skalarnik. Jest to ryba, która może żyć zarówno w wodzie morskiej, jak i słodkiej. Także mistrzostwo, naprawdę rewelacyjna adaptacja, świetna ryba. Jest tutaj, tutaj macie też ogólnie całą masę regałów z morskimi stworzeniami. A jak się zmęczycie tym zwiedzaniem, to możecie sobie usiąść, o tak jak ja, i pochillować, patrząc na akwarium. Uuu.
Naprawdę rewelacyjna. Dobra, szkoda czasu, idziemy dalej. Słuchajcie, zobaczcie. Akwarystyka morska pełną gębą. Żółtek, rewelka, rozgwiazdy, mistrzostwo świata. Uuuu, naprawdę bomba. Obłęd, obłęd, czarny błazenek. Mistrzostwo. Tutaj mamy jakiegoś kraba morskiego, który właśnie rozwala ślimaka. No to go dojechał. O ja! Widzicie tego brzydala? Jak sobie pałaszuje świetnie. Jedziemy z terrarystyką. Jest tego sporo, słuchajcie. Jest tutaj cała masa zwierząt różnych. Pyton królewski, lawender albino dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Waran białogardły. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale czas w sklepie się skończył. Ogólnie przyjechałem tutaj w zasadzie na trzy godziny. Już jestem czwartą i sklep się zamyka, więc wychodzę, ludzie chcą iść do domu. Ale mam mega specjalny pomysł. Jeszcze na tle terrarystyki. Słuchajcie, wrócę tu. Jak możecie zauważyć, ogólnie cały czas to jest masa roboty, a ja w ogóle się w tym nie odnajduję. Poważnie, w ogóle się w tym nie odnajduję.
Naprawdę. Nie potrafię robić takich rzeczy, no ale trzeba. Jak trzeba, to trzeba, bo za niedługo wleci coś na hodowlę. Ale słuchajcie, mam ważniejszą sprawę w tym momencie. Otóż, jak widzieliście, nie udało się nagrać całej terrarystyki i tutaj jest teraz do Was sprawa, bo wszystko jest w Waszych rękach. Bo jeżeli uzbieramy przez tydzień czasu od dnia publikacji tego filmu, uzbieramy tysiąc łapek, to jeszcze przed wakacjami zbiorę się i przejadę ponad dwa i pół tysiąca kilometrów w dwie strony, żeby nagrać specjalnie dla Was relację z całego działu terrarystycznego, który, uwierzcie mi, jest większy niż nie jeden market spożywczy w Polsce. Także naprawdę grubo i ta relacja nie będzie krótka, podejrzewam, że będzie miała gdzieś koło dziewięćdziesięciu minut, żebyście zobaczyli każdego egzotycznego zwierzaka w tym sklepie. Także tak jak podkreślam, wszystko zależy od Was. Tysiąc łapek w tydzień od publikacji. Dajecie radę, a ja przygotowuję wyjazd. Tyle ode mnie. W środowym odcinku pamiętajcie, widzimy się w niedzielę. Aha, a tu i tu macie poprzednie odcinki z tego sklepu. Trzymajcie się, tyle ode mnie. Pa!